Geko. Pompa głębinowa typu nurek, wolno tam górnostojąca, mniejsza o to oznaczenie takie. No, jakieś trzy czwarte. Wąs, zasilanie dwadzieścia pięć litrów na minutę. Dobra, idziemy na testy. Teraz na czym będzie polegał test? Pompa jest w studni. Mamy beczkę sto piętnaście litrów. Zobaczymy, czy faktycznie ją napełni w takim czasie, jakim deklaruje producent. Czyli generalnie dwadzieścia pięć litrów na minutę, czyli tam powiedzmy cztery minuty z haczykiem. Zaraz to obliczę dokładnie, pójdę po stoper i zaczynamy zabawę.
Miele moja miło, ej się wydaje, pójdźmy na wesele. Jeszcze ja się nie ozenił, już mnie baba bije. Wezmę josy, ej, przyrychtuję dwa bukowe kije. Jednym będę babę biją, jak mnie będzie stale zmuszać do roboty, a tym drugim, ej, biją cyskiem, pójdę na zaloty. Jednym będę babę biją, jak mnie będzie stale zmuszać do roboty, a tym drugim.
Połowa beczki jest dopiero. Powinna taką beczkę napełnić w cztery minuty sześćdziesiąt sekund. A już widzę, że na pewno nie napełni, także ona nie ma na pewno dwadzieścia pięć litrów na minutę. Ale ja sprawdzę, ile ma.
Tak więc powinna sto piętnaście litrów napełnić pięć minut. pięć minut minęło, sto piętnaście litrów nie ma. Pewnie brakuje jakieś trochę. Dobra, robimy kolejną próbę. Teraz będzie bardzo rzetelnie. Wiadro ma dwadzieścia siedem litrów. Także stawiamy. Dajemy przewód. Dajemy przewód. Zaraz biorę stoper. Poszło. Woda też leci. Dobra. Okej, minęła minuta. A we wiadrze ile mamy? Powiedzmy, że tu by było dwadzieścia. Powiedzmy, że tu by było dwadzieścia siedem. No to jak na moje oko to mamy jakieś do dwudziestu litrów. Także lipa, nie ma dwadzieścia pięć litrów na minutę. Taka rzeczywista to jest jakieś osiemnaście. Ale jak coś, to polecam. Można sobie kupić, nie jest źle. Myślę, że śmiało można sobie ze studni tutaj założyć taką tą. O, taki pistolecik można sobie założyć i fajnie to, to działa. A ja spuszczam wodę z powrotem do studni, co by nie marnować. Przewód dwieście trzydzieści macie w zestawie dziesięć metrów.
W pudełku macie instrukcję, a w instrukcji najlepsze jest to, że producent podaje, żeby jej nie topić głębiej niż pięć metrów, a na opakowaniu macie, że do szesnastu metrów. Także nie wiem, ja zrobiłem na pięciu metrach. dwieście osiemdziesiąt watów, dwadzieścia pięć litrów na minutę, no to tak jak wam mówiłem, to jest nierealne. I trzy czwarte, no to się zgadza. Także tak, to się zgadza, to się zgadza, to, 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 to nie wiem. Numer tego, dobra, wyciągam to ze studni i wam pokażę tą maszynę. O, jest nasze cudo. Geko. Zdjęcie wam zrobię, to wrzucę zaraz. Ja sobie poprzyczepiałem tak przewód, żeby się nie załamywał na pięciu metrach. Macie taki kiczowaty do tego, prawda, sznurek. Ale może być opaskę też dają, ale opaskę to wymieniłem na lepszą. Pompa w sobie sama lekka. Zasysa od góry, do góry też wyrzuca. Także tu można ją śmiało na czymś postawić sobie tam gdzieś w wodzie. Maksymalna wysokość tłoczenia szesnaście metrów, maksymalna głębokość zanurzenia pięć metrów. No, czyli głębokość zanurzenia pięć metrów, a do szesnastu metrów w górę wam. Czyli możecie szesnaście metrów y, przewodu trzy czwarte do niej zainstalować. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. Geko. Max dwadzieścia pięć litrów na minutę, no to tam ciekawe jakie ma właśnie minimum, ale ale ogólnie jest spoko. I jest lekka, mała. Można sobie na działkę ją zabrać. Także hejo. A tu jest ten mój... No, jak ktoś chce zobaczyć mój pomysł, to niech tam sobie poszuka w filmach. Montaż kranu, prawda, do beczki. O, tak. I leci. Że można sobie beczkę wziąć do tego, prawda, pod, pod rynnę, dodatkowo podłączyć, podłączyć. Rzucić tą panienkę tu i działać, na przykład umyć betoniarkę na budowie.